Czy będzie pani korzystać z sędziowskiego immunitetu w tej sprawie?
Nie mam innego wyjścia, panie redaktorze, dlatego że sędziemu nie wolno się zrzec immunitetu.
Ale chciałaby pani, żeby ten immunitet został uchylony, gdyby prokuratura chciała pani postawić zarzuty?
Ja bym chciała spokojnie pracować. Najpierw niech przedstawią jakieś zarzuty, niech poproszą. Mówi się, że mam 4 postępowania karne, a ja formalnie o żadnym nie wiem.
Nie dostała pani żadnej informacji w tej sprawie formalnej?
Nie, nie. W żadnej sprawie żadnej informacji formalnej.
Ale jeśli prokuratura zaprosi na przesłuchanie, to pani się wybierze.
Oczywiście, jako świadek, gdy zostanę zaproszona, tak.
Kiepska operetka zamienia się w postępującą sepsę. Zamieszanie, walka, wojna o władzę w Sądzie Najwyższym, przepychanki we władzach Sądu Najwyższego. To tylko niektóre tytuły z artykułów z tego tygodnia. Jak to jest widzieć, że instytucja, którą się kieruje, pogrąża się w organizacyjnym chaosie?
Nie pogrąża się w organizacyjnym chaosie, pogrąża się, pogrąża się, pogrąża, ależ oczywiście, że jest organizacyjny wzór, dlatego że Sąd Najwyższy bardzo dobrze pracuje, wszystkie izby pracują, kancelaria pracuje.
Nie może pani dzisiaj powiedzieć, że Sąd Najwyższy to jest organizacyjny wzór Sewr.
Natomiast chaos, w którym Sąd Najwyższy jest pogrążany, jest to po prostu wojna medialna. Ja skorzystałam z ustawy, z zapisu artykułu 14, który daje pierwszemu prezesowi prawo zarządzania Sądem Najwyższym.
To tu się zatrzymajmy.
Przepis, na który powołali się moi jakby przeciwnicy medialni, daje im prawo zarządzania sądem, Izbą Pracy na podstawie ustawy o ustroju sądów powszechnych, więc nie nasz akt prawny.
To momencik. Czy dopuszcza pani myśl, że mogła się pani pomylić, wykorzystując artykuł 14 ustawy o Sądzie Najwyższym?
Nie. Przemyślałam to, radziłam się osób, do których mam zaufanie i którzy są świetnymi prawnikami i jestem przekonana co do swojej decyzji i podam jeden krótki przykład.
I pani mówi, że premier po raz kolejny mógł się pomylić i pani mówi tak: zalecałabym, że jeśli piastuje się tak wysokie funkcje...
Przepraszam, ale proszę dać mi powiedzieć jeden prosty przykład. 6 miesięcy na podstawie tego przepisu, na który powoływali się sędziowie z Izby Pracy, nie mogliby dłużej zarządzać z mocy ustawy, nie naszej, niż 6 miesięcy.
Tak, jasne, to jest w tym przepisie.
Pan premier powiedział i wykonał, że nie da kontrasygnaty. 6 miesięcy mija w lutym.
Momencik, pani profesor, bo strasznie, strasznie komplikujemy widzom tę rzeczywistość.
Co dalej? Nie, nie, nie.
Pani mówi tak: zalecałabym, żeby jeśli piastuje się tak wysokie funkcje do premiera, to jednak najpierw zapoznać się z przepisami i stanem faktycznym.
Mhm. Tak.
No to minister Bodnar pokazuje stan faktyczny z ostatnich lat z podobnych sytuacji. 2018 rok. Sędzia Kozielewicz przejął obowiązki prezesa Izby Karnej jako najstarszy stażem. Podobnie sędzia Gonera przejęła obowiązki prezesa Izby Pracy. Oboje byli wskazani na podstawie ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych.
Tak, oczywiście, ale oprócz stanu faktycznego zalecam jeszcze zapoznanie się z przepisami prawa, gdyż w 2018 roku, czyli wtedy, kiedy pan sędzia Kozielewicz, a następnie kiedy świętej pamięci pani sędzia Gonera na tej podstawie zarządzali izbą, były kompletnie inne przepisy.
2020 rok, sędzia Kozielewicz znów przejmuje obowiązki prezesa Izby Karnej.
Też.
2021 rok.
Gdy skończyła się kadencja Dariusza Zawistowskiego, który kierował pracami Izby Cywilnej, to pani przejęła obowiązki w tej izbie, ale na podstawie, no właśnie, nie własnego odczytania ustawy, ale postanowienia prezydenta z kontrasygnatą premiera.
Tak, na podstawie tego przepisu. Tak, oczywiście, że tak.
I wtedy potrzebowała pani tego pisma z podpisami prezydenta i premiera, a dzisiaj nie.
Ale teraz też, przepraszam bardzo, panie redaktorze, wtedy prezydent i premier działali bardzo szybko. To udzielenie tej kontrasygnaty i wskazania mnie trwało chyba 2 dni. Natomiast oczywiście w tej chwili ustawa o Sądzie Najwyższym reguluje tę kwestię, że to prezydent wskazuje od 20 roku, gdzieś od lutego.
I prezydent nie wskazał, bo nie ma kontrasygnaty premiera.
Dokładnie tak. I pozostaje nam luka pewna czasowa czy okres przejściowy, kto ma zarządzać Izbą Pracy.
I pani tę lukę interpretuje w taki, a nie inny sposób.
Tak, ja interpretuję, że artykuł 14 uprawnia pierwszego prezesa Sądu Najwyższego do zarządzania Izbą Pracy i to ja, jako osoba, która została powołana na to stanowisko przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, będę zarządzać Izbą, a nie przewodniczący wydziału na podstawie ustawy o ustroju sądów powszechnych.
Choć jeszcze niedawno mówiła pani, że Sąd Najwyższy jest zorganizowany tak jak federacja i w Sądzie Najwyższym są prezesi izb, którzy są niezależni i tak naprawdę niewiele zależy od pierwszego prezesa, to jak będzie w izbie zorganizowana praca.
Tak. Tak. Ale nie ma prezesa. Ale nie ma prezesa. Nie ma prezesa, bo prezes nie wykonał swojego, odchodzący prezes nie wykonał swojego ustawowego obowiązku i nie zwołał zgromadzenia wyborczego na 6 tygodni przed zakończeniem jego kadencji.
Tak jak i wtedy, pani profesor, jeśli wejdą w życie przepisy o weryfikacji sędziów, o czym słyszymy choćby wczoraj, tych powołanych przez tak zwaną neo-KRS, podda się pani tej procedurze weryfikacyjnej?
Absolutnie nie. Panie redaktorze, wczorajsze spotkanie, używając alegorii, to było spotkanie wilków, które naradzały się jak zjeść owce bez udziału tych owiec, które mają być zjedzone. Nie, premier szumnie ogłosił, że doszło do porozumienia z prawnikami. Z którymi prawnikami? To jest po prostu działalność absolutnie jednostronna. My, czyli neonówki, nie zostaliśmy zaproszeni na to spotkanie, bo być może, ależ oczywiście, tak, oczywiście spodziewam się jakiejś rozmowy konstruktywnej na ten temat.
Pani oczekiwała zaproszenia na spotkanie środowisk prawniczych?
Natomiast widocznie premier i pan minister Bodnar bali się trudnych pytań, na przykład dlaczego chcą traktować jak przestępców sędziów, którzy zastosowali obowiązującą wówczas ustawę.
W ostatnich latach takich rozmów pani chyba nie pamięta, jeśli chodzi o rozmowy ministra sprawiedliwości, premiera ze środowiskiem prawniczym.
Czynny... Nie. Ale ja nie rozliczam rządów. Ja wzywałam i tamten rząd, przecież były moje listy otwarte i wzywam ten rząd, żeby usiadł i zaczął postępować uczciwie. Najlepsza w tych propozycjach jest instytucja czynnego żalu, czyli samokrytyki Piewcą samokrytyki był Józef Stalin, który uważał to za istotne narzędzie działające na rzecz wygrania rewolucji proletariatu. Jest to narzędzie, które łamie ludziom kręgosłupy, a przynajmniej próbuje to zrobić. I pytanie, czy pan redaktor chciałby, żeby pana sprawę sądził taki sędzia ze złamanym kręgosłupem. Ja mam nadzieję, że te owce...
Chce pani powiedzieć, że rząd chce łamać kręgosłupy sędziom?
Tak, dokładnie. Politycy, rząd, politycy, gdyż wprowadzenie mechanizmu jakiejkolwiek weryfikacji będzie już standardem wykorzystywanym w przyszłych rządach.